Was w kolejnym odcinku. Tym razem pole, albo znowu pole, srebrne pole, tym razem od drugiej strony. Tam już jest mój towarzysz dzisiejszy. Generalnie widzimy się przy pierwszym. Do zobaczenia. Słuchajcie, pierwszy dołek, pierwszy sygnał. Ja go już namierzyłam mniej więcej. Poszukamy pinpointerem. Tak. Tak jak myślałam. Z daleka myślałam, że to jest grudka ziemi. A to kamień magnetyczny jakiś. Filozoficzny. No nic. Tu nic więcej nie ma. Idziemy dalej. Alik sygnał 68. Poszukamy. Gdzieś tu był. Tu. Co my tu mamy? Odłamek jakiś. Jakiś odłamek. W sumie ma ślad jak po pierścieniu, jak pierścień wiodący. Więc chyba to jest kawałek pierścienia po prostu. No nic, do następnego.
Widzisz, gdzie ty weszłaś?
No.
I twoje ślady idą tam.
No.
Za wykrywaczem tak pół metra to leżało i metr dalej przechodziłaś.
Say what? O kurw! Stary!
To jest tych.
To przecież to jest gorejący granat.
No właśnie. Mało tego, on leżał na wierzchu. To leżało na wierzchu. To bo mówię, ty, co to jest, nie? Podnoszę, mówię, o kur...
Ja. Do gratki, nie? Tu wykopałam polmosa, a tam mam drugi ładny sygnał. Poszukajmy sobie. I coś tu jest. Coś tu jest. Chyba nakrętka od czegoś, już wam pokazuję. Jest to chyba nakrętka od czegoś. Słuchajcie, teraz wpada coś takiego, jest wgniecione, ale wygląda jak od jakiejś klamry czy coś, bo tutaj przez środek ewidentnie coś szło.
Trochę tu trafiłam. Ciężkie dosyć. Ciekawe. Nie mam pojęcia, co to mogło być. Słuchajcie, ja chyba już widzę. Jeszcze sprawdzę tylko, czy to jest to. Oczywiście. I mamy kawałek guziczka. Ach, tutaj ułamany. Taki o. Mam tutaj taki ładny sygnał 48 łamiące na 50. I takim ładnym sygnałem jest jakaś tubeczka. Nie mam szczoteczki, żeby to wyczyścić. Nie bardzo będę widzieć, co to jest, ale pójdę po szczoteczkę, jak dojdę do tamtego końca pola. Słuchajcie, wykopałam jakiś sygnalik. Ja to prawdopodobnie widzę. Tak. O! Super. Klamereczka jest. Niestety tak przerdzewiała, że jej nie... Chociaż jakby ją wyczyścić. Trochę już pordzewiała, ale zawsze to klamerka. Prawdopodobnie jest w tej dużej grudzie, z tego co udało mi się już namierzyć detektorem. Albo i nie. O! Tego jeszcze dzisiaj nie było. W dodatku cały. W dodatku cały. Proszę bardzo. Słuchajcie, namierzyłam. Ciężko było, ale mam jakąś krągłość, więc ją sobie razem obejrzymy. Razem sobie obejrzymy, co to jest. 5 feningów. 1900, przepraszam, zobaczę. 1875. Nie wiem, czy wam to wyostrzy. W stanie bardzo ładnym generalnie. Tutaj No tutaj troszeczkę już wyszła taka patynka, ale jest do doczyszczenia wszystko. No i super, jest pierwszy moniak. Kolejny sygnał wykopany. Dobrze, bo zaczyna coś, jakieś sygnały wychodzić w ogóle, bo przez moment miałam taki zjazd, że aż mi się nie chciało po prostu. Dobra, szukamy, co to jest. Co my tu mamy? O proszę. I jest i taki kolcuk. Słuchajcie, jest coś okrągłego. Rozpakujemy to razem. Tu. Tu. A, guziczek. Guziczek. Taki czysty.
Ślepy kret.
Słuchajcie, my kończymy. Króciutkie podsumowanie. Zacznę od siebie, bo jest dużo mniej. Generalnie tak. U mnie dzisiaj bieda. Masa guziczków. Klamereczka. Tutaj taki fancik na oko, kapselek. To jest nie wiadomo co, ale mam wrażenie, że już to kiedyś gdzieś widziałam. W pierwszym momencie w ogóle myślałam, że to jest dzwoneczek, jak zobaczyłam to w ten sposób w ziemi. No ale niestety nie. Masa pierścieni wiodących, guziczek, zajazd guziczka, 3/4 guziczka, stara szybko złączka, bądź jak Łukasz mówi, wago, tak?
Stare wago takie, no.
Wago. Tubeczki. No i wypad mi uratowało 5 rajfeningów w całkiem ładnym stanie. 1875. No i tyle. Idziemy do Łukasza.
Ty, 38 rocznik. Produkcja. Czujesz to?
Prawie tak stary jak ty.
38 rocznik.
Nie będę wam wszystkiego pokazywała. Zobaczycie sobie u Łukasza.
To może zasłonię.
Pokażę wam to, co chcę wam pokazać. Kawałek paska z takimi fajnymi, starymi, jeszcze bitymi ręcznie nitami. Dwie kulki.
Monetki, zajazdy straszne. O, tutaj kolejne, ale masz ładne guziki.
To nie są guziki.
Nie tu, tu masz ładne guziki.
A te. Tak.
To jest bardzo ładne. Wygląda jak kapselek od jakiejś butelki, słoiczka.
Nie mam zielonego pojęcia, jakieś takie, nie?
Ładny kwiatuszek. Guziczki, guziczki. I reszty wam nie pokażę. <laughs> Zapraszam was do tego pana na kanał.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedmiu fantów wam nie chcę pokazać.
Rozwalił dzisiaj i nie pokażę wam. Łukasz rozwalił dzisiaj system, więc zaglądajcie do niego na kanał.
To jest tylko kwestia farta, bo machnąłem cewką tu, a nie tu.
Ja ci nie będę wypominać naszych ostatnich wypadów. Pewnie już oglądaliście, więc widzieliście.
No i ostatnio miałem biedę.
Srebrne pole nie zawsze musi być srebrne i nie dla każdego. Dobra, bo srebrne jest zawsze, ale nie dla każdego musi być srebrne. <laughs> Jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka, suba, komentarz. U niego też, dobra.
U niej najważniejsza.
Do zobaczenia, trzymajcie się.